Hej, witajcie, Maciej z kanału Nie Szukam Guza. W filmiku o kaskach była wzmianka, że jeszcze wrócimy do tematu latarek i chyba mamy teraz taki okres zimowy, gdzie niewiele się dzieje. Tych latarek się trochę nagromadziło, więc chętnie podzielę się tą wiedzą. Natomiast od razu z góry informuję, że to nie jest ani sponsorowane, ani ja na tym nie zarabiam, ani nic nie otrzymałem za darmo, ani to nie będzie ani unboxing, ani recenzja. To po prostu będzie taka amatorska, subiektywna ocena, opinia o użytkowaniu, z paru chwil użytkowania tych latarek. Może się to komuś przyda, więc to troszeczkę inaczej będzie wyglądać. Nie będzie jeden model. Postanowiłem podzielić to na pół, na dwa odcinki, czyli będą trzy modele ręczne i w drugim odcinku wrócimy jeszcze na chwilę do latarek na kaski, bo są dokompletowane już. Plus jeszcze jedna ciekawostka będzie, jedno urządzenie, można to tak nazwać, bo takie uniwersalne, może się przydać w wielu sytuacjach, do tego wrócimy. Więc szybciutko o tym, co nam udało się zgromadzić, a mianowicie, jak już tutaj widzicie, poustawiane są monstery, no znanej firmy, akurat tej samej, tak jakoś wyszło, że padło na tą samą firmę. I tak naprawdę może zacznę od tej największej latarki, która jest troszeczkę absurdem technologicznym, <laughs> tak na dobrą sprawę, bo jest nieporęczna, ciężka, ale no ładnie świeci, nie można powiedzieć. Potężne światło emituje. I tutaj od razu by trzeba było na wstępie troszeczkę o zakresach. Więc ta duża latarka jest to Fenix LR80R. Posiada maksymalny zakres 18 tysięcy lumenów, aż tak podaje producent. Ja tu się będę posługiwał ściągą ze strony producenta, bo nie ma sensu tego drukować, ani się uczyć na pamięć. I od razu też ja bym chętnie wspomniał o tym, że wszystkie te produkty, wszystkie te latarki, obojętne czy to jest tego producenta, czy innego, renomowanego jakiegoś, maksymalne zakresy to jest taki, no nie oszukujmy się, chwyt marketingowy. Dlatego, że te diody pracują w tak wyżyłowanych parametrach maksymalnych, że nie sądzę, żeby wytrzymały tyle, ile tu jest podawane, a mianowicie 50 tysięcy godzin pracy. To jest taki szacowany czas pracy, najczęściej spotykany w różnych diodach.
Poza tym drugi czynnik, który wpływa na to, że to nie za bardzo jest możliwe, a to fakt, że się strasznie grzeją. Przy zakresach najwyższym i drugim od góry latarki się grzeją okropnie. Niektórych nie da się utrzymać w ręku, czyli wniosek z tego, że mają powyżej 60 stopni. Jest zabezpieczenie elektroniczne tych latarek, oczywiście tak. Powyżej 60 czy tam w jakimś innym zakresie się wyłączą. To pewnie w zależności jest od typu latarki. Przełączą się na niższy zakres lub jeszcze na niższy zakres. Także w warunkach pokojowych takiej temperatury 20-21 stopni no nie ma możliwości świecenia światłem ciągłym w zakresie maksymalnym takim, jakim podał producent, żeby to było jasne. Przetestowałem sobie to i to jest taki, no ja to nazywam chwyt marketingowy, bo wartość 18 tysięcy to naprawdę aż się mieni w oczach i rzeczywiście na zewnątrz, gdy się to zapali, to jest dzień. Jest to spawarka, nie latarka. Ale trzeba zwrócić uwagę jeszcze na jeden fakt. Wcale nam takie zakresy nie są potrzebne. Dlatego, że zwiedzając podziemia, eksplorując, jeżeli obiekty są wąskie, ciasne, nieduże, absolutnie nie ma sensu latarka, która posiada 18 tysięcy, tak? Nawet jak sobie ją na chwilę załączymy, zazwyczaj coś nagrywamy w tym czasie. Obraz jest natychmiast przepalony, więc to nie wchodzi w grę. Z praktyki wyszło, że eksplorując różne obiekty, małe, średnie, najczęstszymi zakresami, które się używa, to jest między 1000 a 3000 lumenów. I 3000 świetnie się sprawdziło i wypadałoby, żeby te latarki posiadały taką umiejętność, albo technologicznie były tak przystosowane, aby 3000 lumenów było światłem ciągłym do dyspozycji, bez jakiegoś przegrzewania się, a także, żeby długość świecenia przy tych 3000 no była minimum 2 godziny, tak? Najlepiej więcej. Dlatego, że to by zapewniło taki komfortowe użytkowanie podczas jednego wejścia do obiektu jakiegoś tam. I tak też jest. Pomimo, że ta duża latarka, maksymalny zakres ma 18 tysięcy, drugi zakres to jest 12 tysięcy lumenów, trzeci zakres od góry to jest 6 tysięcy lumenów i przy tych 6 tysiącach ona się robi ciepła, owszem, nawet znacznie, ale można pracować już światłem ciągłym. Natomiast najbardziej cieszy czwarty zakres. On jest tu nazwany jako niski, bo mamy tutaj podzielone na dwie części te zakresy dwoma guzikami, low i high, czyli W części high mamy najniższy, to jest 3000 i to jest zakres, który się najczęściej używa. Te 3000 lumenów właśnie. No i teraz pewnie wiele osób się zastanowiło, to po co dźwigać taką wielką latarkę? Po co takiego ciężarka, taką sztangielkę, którą można tak naprawdę ćwiczyć, ponieważ ona ma kilo 68 chyba. 1680, tak, coś takiego wychodziło po włożeniu na wagę. To nawet jest zbliżona wartość, którą podaje producent. No jest to sporo. Jeżeli mamy to nosić w ręku i jeszcze cały czas gdzieś podnosić rękę i gdzieś coś oświetlać, po 2 <laughs> godzinach naprawdę czuć. Można się zdziwić. Więc zdecydowanie polecam używanie paska, który taki oto pasek jest dołączony, nawet bardzo solidnie wykonany. Przypina go się tutaj do uchwytu i tu jest taki adapterek, 1/4 cala. Nie wiem, czy to będzie widać, może tutaj będzie widać lepiej. Adapterek 1/4 cala, który posłuży do przykręcenia właśnie i przymocowania paska. Natomiast gwint 1/4 cala przydaje się w sytuacji, gdy chcemy zainstalować latarkę na statywie. Więc polecam używanie paska. To jest pierwszy zakres. Drugi zakres jest, przeczytam dlatego, że on jest rzadziej używany, bo skoro mamy tak wielką latarkę, to ten drugi najsłabszy zakres to nas najmniej interesuje. On się zaczyna od wysokiego 1000, później jest 450, 150, 50 lumenów, więc mamy cztery podzakresy. No i jeszcze ukryta tu jest kombinacją funkcja SOS i strobo na 6000, to unikamy raczej tych funkcji, chyba że będziemy w zagrożeniu jakimś, tak? I to jest taki monster, który trafił się nam przez przypadek za mniejszą cenę, tak? Dlatego go z ciekawości wzięliśmy, tak? Nawet uczestniczył w dwóch zwiedzaniach i świetnie się sprawdził. Tylko nieporęczność. Jest tutaj waga i nieporęczność. Przy czym wagę redukuje się przez noszenie na pasku, natomiast nieporęczność jest jak najbardziej w obiektach małych, ciasnych, w jaskiniach, gdzie się przeciskamy, absolutnie odpada. Natomiast gdy są duże jaskinie, im większe, tym lepiej, im większy obiekt, tym lepiej, doświetlenie jest przepiękne. Także tak to wygląda. Druga ciekawostka tutaj. To jest ta sama firma, też Fenix, natomiast to jest 50, LR50R. Tutaj do tej kamery tak to wygląda. No, latarka bardzo znana i to zdecydowanie częściej używana niż 80 ze względu właśnie na praktyczność. Co można o niej na szybko powiedzieć? Waga 980, czyli niecały kilogram. Zważając tam, że 1680 wychodziło, no to wychodzi nam 0,7 kg lżejsza. <laughs> To robi to robotę.
Można ją postawić i włączyć sobie w jakimś tam małym zakresie. Robi sobie jako tak zwana funkcja świecy, bo ma takie 4 wypustki, bardzo stabilnie stoi, ale to już takie dodatki. Aha, zapomniałem wspomnieć jeszcze obie latarki, zarówno ta duża, jak i 50, mają tutaj takie czujniczki dwa, które są widoczne w tym miejscu. To są czujniki zbliżeniowe. Po prostu gdy zbliżymy latarkę do jakiejś powierzchni, czujnik odstawi. O, odstawi. Nie chciał odstawić, dlatego że na niskim zakresie pracujemy, tak? I światło nie miało gdzie się odbić. Tutaj jest chyba ustawione to na 1,5 sekundy. Tak, odstawia się. Tu jest chyba na 1,5 sekundy ustawione. W dużej latarce jest krótszy czas odłączania światła. Po co to służy? Ano po to, żeby nie poprzepalać, nie poparzyć, no i chłodzenie, żeby było, tak? Dlatego, że emisja tego światełka tutaj jest bardzo mocna. Więc ta 50 wygląda tak, też ma dwa zakresy. Szybko przełączymy się na zakresy 50. A dlaczego się chciałem skupić tutaj na zakresach? Bo jak już wcześniej wspomniałem, z praktyki wyszło, że najlepsze zakresy to są między 1000 a 3000 lumenów. No i właśnie mamy wagę o 0,7 kg mniej i czytając od góry, pierwszy zakres to jest 12 tysięcy, to jest jej maksymalny i faktycznie jest ogromna spawarka, ale bardzo szybko się przegrzewa i wyłącza na niższy zakres. Drugi zakres to jest 6000, czyli tutaj nam się pokrywa z zakresem trzecim z 80. I uwaga, trzeci zakres o nazwie Wysoki 1 ma właśnie 3000 lumenów. I właśnie o to chodziło. I ten zakres przetestowaliśmy. Owszem, robi się ciepła, natomiast w temperaturze pokojowej, w innych obiektach, gdzie jest chłodniej, raczej to nie będzie problemem, bo się nie odstawi. I przy tych 3000 można pracować światłem ciągłym. No i o to chodziło właśnie. I co tu producent podaje? Że około 2 godzin 40 minut od pełnego naładowania możemy korzystać ze światła ciągłego o wartości 3000 lumenów. 2 godziny to już jest dobrze, nie musi być już te 40, tak? Zwłaszcza, że nie zawsze, nie cały czas korzystamy z 3000, bo jeżeli coś nagrywamy, to często poprzepalamy sobie film, więc będziemy zmniejszać na zakres niżej, czyli 1000 lumenów i tu już 7 godzin pracy, tak? Pozostałe zakresy to 350 i 50. To są szczególnie polecane właśnie do właśnie funkcji świeca, czyli możemy sobie oświetlać pomieszczenie, postawić ją do góry. Na tych zakresach to już są godziny 24, 58, to już tam nie wchodzi w grę tak naprawdę, to są jakieś absurdy. Więc ta latareczka wygrała generalnie, jeśli chodzi o poręczność, długość świecenia.
Wagę. Zasilana jest czterema akumulatorkami o rozmiarze 21700. Te akumulatorki wyglądają tak, ja tutaj pokażę do drugiej kamery. Tak to wygląda, a tak naprawdę tutaj jest zastosowany pakiet. Czyli cztery takie akumulatorki są zmontowane w taki pojedynczy pakiet, natomiast można go wyjąć, można włożyć dokładnie cztery takie. Ta jest wyjęta z innej latarki, tak żeby nie rozkręcać teraz tutaj, nie robić zamieszania. Więc to jest bardzo pojemny akumulatorek. On tutaj mieści 5000 mAh. Jest to dużo. 80 natomiast, latarka 80 natomiast ma takie trochę nietypowe rozwiązanie, bo cała ta bateria się odkręca i cała ta część jest wymienna. Nie da się z tym nic zrobić, trzeba po prostu pół latarki dokupić, jak się skończy bateria, więc nie jest to dobre rozwiązanie, bo jest to drogie i no nie każdy by chciał dokupywać taką baterię. I to jest 50, świetna latareczka. Diody jeszcze jakie tu są, jakiego typu, bo nie wspomniałem. 4 diody SST70, czyli to są dokładnie takie same jak w 80, tylko w 80 jest ich 6. Tak wygląda 50 i teraz szybko przechodzimy do latarki bardziej poręcznej. Malutka latareczka LR35R. Bardzo znana, wielu z nas używa taką latarkę. Można sobie zabrać je na różne wycieczki, można sobie do kieszeni schować, nie jest duża, bardzo fajna. Zasilana jest dwoma akumulatorkami, też 21700, czyli tutaj siedzą dwa takie akumulatorki. Więc aż ciężko uwierzyć, że to się tutaj mieści to wszystko. Jaka tu jest moc? Też się posłużę tutaj ściągą na szybko, bo to tej latarce też chciałem dwa słowa powiedzieć. No, maksymalny zakres, oczywiście też jest to reklama niesamowita, bo to chwyt marketingowy 10 tysięcy lumenów przez tam godzinę z kawałkiem. Bez sensu, bo to nie pójdzie. To od razu mówię, grzeje się do takiej wartości, że się nie da jej utrzymać w ręku. I to jest jej mankament, bo producent zapewne założył, żeby, dlatego ją tak skrócił, żeby trzymać mniej więcej w taki sposób. No to bez rękawicy to nie wejdzie w ogóle w grę. Zakres się ten też wyłączy, a w ogóle wszystkie zakresy wyłączają się lub są niedostępne, jeżeli bateria jest rozładowana do 70 czy tam 50%, tak? One się zaraz przełączają automatycznie w zakres niższy. Grzeje się bardzo przy tym zakresie 10 tysięcy, więc to jest tylko na chwilę, ale robi wrażenie. Naprawdę sprawdzaliśmy to w obiektach dużych, podziemnych. To aż ciężko było uwierzyć, że z takiego maleństwa, którego gdzieś tam w podziemiach nawet ciężko zobaczyć, co się trzyma w ręku, że taki snop światła idzie. Bardzo ładne światło jest. Neutralne, można powiedzieć, że lekko ciepłe, nawet neutralne. Dobre do filmowania.
Drugi zakres wysoki to jest 3000, czyli mniej więcej ten górny zakres, o który nam chodzi przy zwiedzaniu, natomiast przy 3000 bardzo się grzeje. Więc trzeba by robić sobie przerwy, żeby po prostu jej nie przeciążać. I trzeci zakres, czyli trzeci to zazwyczaj zawsze ten w latarkach tak wychodzi Fenixa, bo tak sprawdziliśmy, który może pracować bez problemu światłem ciągłym. I ten zakres wynosi 1200 lumenów. I to jest bardzo fajny zakres jak na tą latareczkę. 1200 to jest dużo. Producent podaje, że około 3 godzin z kawałkiem może świecić światłem ciągłym. Może. Nastawiałbym się, że te 2,5 godziny na pewno będzie świecić takim światłem. Więc świetne rozwiązanie, naprawdę. Poręczność 6 diod, nie SST 70, tylko bodajże SST 40, ale tutaj w szczegóły to tak naprawdę, tak, SST 40, tak w szczegóły to nie musimy się tutaj zagłębiać, aż, bo nas to w sumie, no, nie mamy na to wpływu, tak, no, nas to specjalnie nie interesuje. Dwa paluszki o pojemności 4000, czyli one są takie jak tutaj, tylko producent dał mniejsze, 4000, mógł dać 5000, byśmy zyskali na czasie świecenia. Może się kiedyś wymieni. Na razie się czują dobrze te baterie, więc nie ma potrzeby. Ładowane przez USB-C, wszystkie latarki obsługują protokoły. O tym też zrobię kilka minut, taki krótki odcinek, jak ładować, jak przechowywać nasze latarki, żeby żyły jak najdłużej. Żeby tutaj nie przeciągać w tym odcinku, także do tego wrócimy. Teraz tylko wspomnę, że ładowane ładowarkami przez USB-C z różnymi protokołami. Ładowarki, latarki, te obie duże 80 i 50 mają funkcję powerbanku, a 35 nie wiem, chyba nie ma. Przyznam się, że nawet nie sprawdzałem, bo tyle latarek ma już funkcję powerbanku, że to już wystarczy. I jeszcze co tu można wspólnego powiedzieć? A, ważną rzeczą IP, czyli odporność na zabrudzenia i zanurzenia w wodzie. Wszystkie trzy mają takie samo IP, to jest IP68 i przy IP68 producent podał wartości graniczne, których nie powinno się przekraczać, a mianowicie tutaj mamy zanurzenie w wodzie na głębokość 2 metry przez 30 minut. No, robi to wrażenie. To raczej na nasze warunki infiltracji, czy jakieś tam deszczu, czy jeśli chodzi o obiekty na zewnątrz, czy jakieś tam przypadkowe zanurzenie w wodzie nie powinno to zrobić różnicy, pod warunkiem, że mamy wszystkie USB ładnie pozamykane gumowymi zatyczkami, tak? Bo te latarki takie mają zatyczki, trzeba to ładnie, solidnie zamknąć, żeby o tym pamiętać. I upadek z 1 metra, wiadomo, i odporność na jakieś tam pyły, kurze i tak dalej. <clears throat> Tak żeby to było, tak to by wyglądało w skrócie o latarkach.
Więc bardzo, bardzo poręczna, często używana. Tutaj taki fajny klipsik, który można sobie zaczepić za kieszeń spodni, za plecak, za jakiś uchwyt. Tutaj jest smyczka na rękę, natomiast do 80 dołączony jest pasek, do 80 dołączony jest pasek, ten tutaj położę, ten co pokazywałem. Do 50 również dołączony jest pasek i również dołączona jest smyczka. Przy czym kilo nosić na smyczce, no jest takie, no, chyba niezbyt komfortowe rozwiązanie, ale jest. I jeszcze producent dołącza dwa takie kejsiki. No i tutaj jedno słowo na ten temat, bo wiele osób zwracało na to w internecie uwagę, że to takie rozwiązanie średnie. To, że case'y są dołączone z możliwością, no, z systemami przypinania, tak, no, nawet do sprzętu bojowego, bardzo dobrze, wszystko w porządku jest. Tylko jest jeden problem. Czemu te case'iki nie mają zasłanianej góry szkła latarki? Proszę zobaczyć. Każdy case'ik wygląda tak. Bardzo ładnie. Nawet się to trzyma, jak się tu ściśnie, to się trzyma, latarka nie wypada. No tyle tylko, że najbardziej newralgiczny moment, miejsce latarki jest odsłonięte. Dokładnie to samo jest tutaj. Założymy w tak dużą latarkę i szkło jest otwarte. No, co powoduje, że case'ik gdzie ląduje? A w oryginalnym pudełku, w którym przyszła latarka i sobie tam leży, bo jest niepotrzebne kompletnie. Do małej latarki jest case'ik niepotrzebny, bo świetnie się mieści w kieszeni i szkło jest wtedy w dół schowane w kieszeni i się chroni. A dużo, dużo można przenosić w plecaku, nie ma potrzeby, żeby ją na wierzchu targać i gdzieś poobijać. Więc no, producent się starał, ale mu nie wyszło. Więc to by było chyba tyle odnośnie latarek. Zapewne wielu tematów tutaj nie poruszyłem, bo to tak trochę chaotycznie jest, natomiast to tak miało wyglądać. No, kanał amatorski do czegoś zobowiązuje. <laughs> To musi wyglądać tak, jak typowy Kowalski, który wyzbierał sobie pieniążki, chciał mieć latarkę, poszedł na zwiedzanie i się z tym chciał podzielić. Więc to tak wygląda. Mam nadzieję, że tematyka latarek przedstawionych tutaj pomogła Wam w czymś. Pamiętajcie, że największe zakresy to jest chwyt marketingowy, używa się ich krótko, latarki się lubią grzać i grzeją się. Natomiast są solidnie wykonane, tego nie można powiedzieć. Bardzo ładnie świecą i jest dużo radochy z posiadania takich latarek. Także wrócimy jeszcze w następnym odcinku, tak jak wspomniałem, o latareczkach czołowych, bo są dwie już ukompletowane. Pokażemy, jak leżą na kaskach. I tak jak mówiłem wcześniej, będzie jedna ciekawostka. Także dziękuję ślicznie za oglądanie i do następnego.